Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy Megatina Time to Shine z Match Attaxów. Dalej szukamy właśnie kart różnych w środku, autografów czy coś. Tutaj tych piłkarzy, bo nie mam jeszcze otwartego tego. Więc co? O kurde! Nawet nie wiedziałem, że jest rozerwany. <laughs> No dobra. Otworzymy sobie. Dobra, zobaczmy, co tu mamy w ogóle. A, bo dobra, zaraz ich trafimy, tych czterech. Dobra, patrzymy. No ale dobra, czekajcie, bo można trafić tutaj blaszkę z Champions League. To już mamy jedną taką kartę. To może ustawię ją. Tak, może ją ustawię tutaj. O. A niech będzie przy nas. Niech będzie przy otwieraniu puszek, żeby się trafił kolejny. Albo koszuleczkę możemy trafić. Chyba autografu. Nie, chyba że autograf się trafia normalnie w tym, jak to się nazywa? W paczce? Może się autograf trafić w paczce? Chyba może, bo coś tam było napisane na paczkach z tyłu. Ale nie wiem, ja jakoś nie mam farta. A w ogóle nie mam farta do tych paczek. Nic mi się nie trafia. Ja się nie zdziwię, jak tutaj też nic nie będzie. <laughs> O, mamy w ogóle cztery paczki? Chyba cztery były wcześniej też. Już nie pamiętam, dawno temu otwierałem te duże. Tak czy nie? Coś tutaj mamy, czy nie mamy? Tam Time to Shine tu mamy. A tutaj mamy tego! Boże, mamy relika chyba znowu. Ale jaja. Tylko żeby nie ten sam. Real Madrid relik. No wyczuwam palcem, że jest relik. O kurde. Nie no dobra, to co? Na sam początek to otwieramy. Czekajcie, folijkę sobie wezmę. O kurde, nie wierzę. Ja nie mogę, dobra, najpierw te Time to Shine może otworzę <laughs> szybko. Ale jaja, nie, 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 nie. No i dobra, super, opłacało się, bo to kupiłem w ogóle w sklepie. Dobra, co mamy? Yamala, Lamine Yamal, zrobiłem sobie pojedynek tych kart. Ja pierdzielę, nie wierzę, dobra. Jestem w za dużych emocjach. Lamine Yamal. Odkładamy tutaj. Mamy Trent Alexander-Arnold, Theo Hernandez i Viktor Gyökeres. Człowieku, co my trafiliśmy teraz? Gyökeres, no. Panie, jak to zobaczysz, nie wiem, kurde, przydałoby mi się coś tutaj, żebym ustawił. Czy ja mam boksa? Czekajcie, pauza. Dobra, trochę mi to <laughs> zajęło, ale no niestety miałem tylko z Panini, żeby tutaj postawić. Więc co? Otwieramy sobie od razu. Boże, już syfek poleciał z tej otwartej. Zrobiłem sobie pojedynek tych klubów. Tu mamy Real Madrid, nie wierzę. Dobra, nie czytam. Zobaczmy. No, chwilę cięcia zrobiłem. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy.
Jezus Maria. Ty! Dobra, już wiem, co to jest. Thibaut Courtois, goalkeeper, UCL Champions Relic. O kurde, patrzcie to. <laughs> Ja nie mogę. Nie wierzę. Champion. Ale jaja. Nie wierzę w to po prostu. <laughs> I on też jest taki porysowany tutaj. To nie wiem, to specjalnie na tych kartach robią? Ten też był porysowany. No jest dalej. Ja, no zobaczcie to. No przepiękne te karty są. Super. Ten się tak nie błyszczy aż, bo jest w folijce. Tego też rzucę, żeby nic mu się nie stało. Jo. Oj. Nie wierzę. Ale fart. Opłacało się. Świąteczne zakupy. O człowieku. Patrzcie to. A w ogóle tutaj jest ten Deco Champions 0304, a tutaj 14 trofeów. Real Madrid. A tu jest w ogóle Legend. No tak, w sumie tak, bo to Deco. Nie no, sorry, sorry. Ja już jestem spełniony. <laughs> Ja nie mogę, ale fart. Nie no, coś niesamowitego. Dobra, zaczynamy chyba odcinek w końcu. W sensie zaczęliśmy z grubej rury, więc śmiesznie. To sobie zrobimy pojedynek tych czterech klubów, pięciu. Ja nie mogę. Dobra, jeszcze autograf tu wpadnie. A nie, tu nie można. Nie, można autografy w tym trafić, czy nie? W sumie nie wiadomo chyba, czy można, czy nie. Ale zobaczmy. Dobra, weźmiemy sobie tą stroną. Oho, pomieszane coś. Dobra. Damy radę to odwrócić. Bo chciałbym to odwrócić od razu. No to sobie poodwróciłem. Dobra. Mamy Rodrigo na sam start, czyli 1-0 dla Realu. Mamy Vermana, PSV. Mamy Ashikola, Vintage Vibes, Chelsea. Tchouaméniego, Real Madrid, no to 2-0 już. Szybki początek. Mamy znowu Chelsea Disasi. Mamy Gaviego, no to tutaj punkcik wlatuje. Vicario Tottenham. Harry Kane, Bayern Monachium. No i odwrócone jeszcze. <laughs> Najgorzej. Dobra. Erling Haaland City. Juventus Locatelli. Robert Andrich Bayer Leverkusen. Schlotterbeck. Pulisic. Harvey Elliott. O! Liverpool w końcu. Inter Di Marco. Rangers Ilmas. I mamy Zaccagni.
Harvey Elliott, midfielder, Liverpool. Punkcik. Mamy Milota, Enzo Milot, no niestety. Mamy Celtic Crystal. Czekajcie, i co tu jest? Ciro Immobile, kapitan. I Liverpool znaczek. No. I co mamy? Co mamy? Co mamy? Co mamy? Co mamy? Czy tu coś wpadło jeszcze? Nie, chyba nie. Chyba nic. Ja cię kręcę. Nie no, dwa reliki. Ja w ogóle muszę coś znaleźć na nie. Nie wiem, czy są jakieś albumy, możecie napisać. Na takie grube karty. Bo no nie wiem, gdzie wsadzać. Ja jeszcze coś czuję, że może wpaść, bo mam jeszcze ile puszek? 4 czy 5? To może jeszcze wpadnie. W ogóle to jest 1 na 28? Czy więcej? 1 na 28 tych puszek. A w ogóle ta pucha była kupiona w Empiku. Chyba, z tego co kojarzę. Dobra, co my tu mamy? Z której strony tu patrzeć? Oj, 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 czekajcie. No nie, no, zaspoilerowało wszystko. Czekajcie, czekajcie, dobra. Nie wiem, czy widziałem, czy nie. Ja nie widziałem, bo nie wiem. Dobra, mamy Gabriel Arsenal. Chelsea Colwill. Pau Cubarsí. Barcelona, czyli jest punkcik. Kogo mamy? Donnarumma PSG. Lipsk Simakan. Manchester City, o tam Klub Bacz chyba, Klub Bacz, Boże. Klub 100 Club, nie pamiętam jak to się nazywało. City Savio. Vagnoman Stuttgart. Tielemans Aston Villa. Luis Palma Celtic. Ej, czekajcie, bo ja tak lecę z tym. Ej, nic się nie trafia z AC Milanu, czy ja już ominąłem? Jak nic ominąłem? Jakiś AC Milan? Nie. Dobra, mamy Vermana PSV. Garnacho United i mamy z FC Porto Joao Mario. No to wpada tutaj. I mamy Real Madrid. Co to będzie? Co to będzie? To bramkarz. Thibaut Courtois będzie. I ta sama karta, co się na reliku trafiła. I mamy Porto. Czy to będzie Deco? <laughs> Nie wiem, czy jest, nie pamiętam już. Carvalho. Chyba jest Deco. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, szybko tak przerzucić. Trophy Triumph Chelsea. Fernando Torres. O, tu była sklejona, sorry. Ferguson z Polonii. I mamy 100 Club, Virgil van Dijk. Super, chyba nie mam. Nie kojarzę, przynajmniej. Fajnie się trafiło. I czwarty punkt, ojeny. Ja myślałem, że tu Real wygrywa. A tutaj 4 punkty ma Liverpool. No to ładnie, a tu już parę kart do końca. Heritage Barenczeka, dalej nie umiem wymawiać go. Feyenoord Crystal.
O, sklejona. Ja nie mogę, znowu. Crystal Kapitan. Calabria. To tak miało być? Chyba nie. Zaraz policzę kartę. A to w sumie nie wiem, ile tam powinno być. <laughs> Eintracht Frankfurt, logo. Schlager. Niby kapitan, ale nie kapitan. Nie wiem, o co chodzi z tym. Ale tutaj się dwie trafiły, takie sklejone mocno były. Ale super. Fajnie. I AC Milan, no tak, bo tu jeszcze AC Milan walczy. To ja takie, a tu wszyscy mają, wiesz, po dwa punkty jakieś coś, a tu AC Milan jeszcze walczył. No ładnie się skitrali tam. No i dupa. Przegrali. Za późno się obudzili. Niestety. Ale co, nie no, fajne, fajne karty się trafiły. Powiem wam, że nie, naprawdę fajne. Z tych większych puszek lepsze karty lecą, no ale <laughs> patrzcie to, no nie wierzę. I w ogóle to z czwórki chyba poleciał. Tak, to jest Mega Tin czwórka. A ja chyba z małej czwórki trafiłem tego. Tamtą kartę, więc śmiesznie. Czekajcie. A czy ja nie kupiłem? Tak. Mam jeszcze Booster Tina czwórkę małą. Czwórka. Tu trafiłem tego, w tym, Boże. W tych dużych też trafiłem. No to zobaczymy, co tam będzie. Może trafi się kolejny raz. Zarąbiście by było. <laughs> To będzie do wycięcia, bo tam nieźle ten. Dobra. To co? Wielkie dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, suba i do następnego. Cześć. Oby więcej relików się trafiało. Czekajcie. Pożegnają was wygrani Ligi Mistrzów. Cześć.